Dobrze, witamy Was w ten piękny, cudowny dzień.
Słoneczny poranek.
Dzisiaj odwiedzimy, znaczy w sumie już jesteśmy, w kanionie Matka. Jest to najbardziej znany kanion tutaj w okolicach Skopje. Dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę luźniejszy. Po-, poopowiadamy trochę, jak wyglądają tutaj ceny, e, ogólnie e, co warto, e,
Jak wygląda droga z Ochrydy do Skopii?
tak, do Skopje. E, więc będzie taki trochę informacji takich praktycznych,
Może popływamy kajakiem?
a może łódką.
A może przejdziemy się spacerkiem?
<laughs> Więc wszystko się okaże. Także zapraszamy serdecznie na ten odcinek.
No więc tak, samo wejście do kanionu Matka jest bezpłatne, parking jest też bezpłatny, ale do tego docelowego miejsca trzeba kawałeczek przejść. Co nie zmienia faktu, że nie ma żadnych póki co biletów wstępu.
E, tak, jeżeli chodzi e, o drogę tutaj, to jest to oddalone od Skopje ile? siedemnaście?
No, od centrum jakieś piętnaście siedemnaście kilometrów.
E, I droga jest, nie jest oznakowana, znaczy, to znaczy nie mamy tutaj,
O, ale jednak samochodami można tu wjechać, się okazuje.
e, nie ma tutaj znaków, że jedzie się na Matkę. Więc my zaufaliśmy akurat e, wujkowi e, Google'owi, e, map, mapom <laughs> dokładnie, e, i po prostu jechaliśmy. Pod koniec drogi był pie-, pierwszy i w sumie jedyny znak właśnie, że jedziemy w stronę kanionu. E, I co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, droga z Ochrydy do Skopje. E, są cztery bramki na drodze.
To znaczy tak, wyjeżdżając z Ochrydy do Kiszewa bodajże, chyba tak, Kiszewo to jest miejscowość. Droga jest darmowa, jest kręta, darmowa, budują w obecnej chwili akurat autostradę. Także będzie ładnie to wyglądało ogólnie, ogólnie tak jak mówię, są slalo-, slalomy. Yy, I od Kiszewa już jest yy, odcinek taki płatny. Są, tak jak Agata wspomniała, cztery bramki
Dwa razy trzydzieści denarów i dwa razy czterdzieści.
yy, denarów i dwa razy czterdzieści
Czyli wychodzi około dziesięć złotych za wszystkie bramki.
za, za cały odcinek. A to jest jakiś, nie wiem, że, no nie, nie, nie przypomnę sobie, ale jakieś sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt kilometrów. Yy, zorientuję się dokładnie i napiszę wam, za jaki odcinek, znaczy jaki odcinek jest płatny.
Na dole. Tak.
No i dochodzimy do tamy, bo tutaj jest jeszcze taka ogromna tama. I też
Tak, bo ten, ten zbiornik ogólnie Jezioro Matka jest sztucznym zbiornikiem, ponieważ wybudowali tutaj, tak jak Paweł wspomniał, tamę i jest to bardzo popularne miejsce wśród tubylców, przede wszystkim podczas weekendu, kiedy mają wolne i chcą sobie odpocząć, czy też pokajakować, bo można tutaj wypożyczyć sobie kajak, to już w sumie już wspominaliśmy, i popodziwiać ładną naturę, bo jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Więc jeżeli będziecie tutaj w okolicy przez tydzień albo w środku tygodnia, to lepiej
no to na pewno warto się tu wybrać.
tak i nie w sobotę ani w niedzielę. My idziemy akurat w niedzielę, bo tylko tak możemy.
Ale musieliśmy, musieliśmy wstać wcześniej, także w tej chwili to jest godzina dziewiąta trzydzieści, bo nam tak powiedziano, żeby lepiej z rańca przyjechać w niedzielę.
Tak, i już się wspinamy.
Tak nam powiedział właściciel naszego lokum.
Dobrze. To by było na tyle.
To wdrapujemy się.
Wspinamy się. Dobrze, minęliśmy już pierwszy postój, powiedzmy postój. Miejsce, gdzie można wypożyczyć sobie łódkę albo, znaczy łódkę. Można wybrać się na przejażdżkę łódką. O, pan mnie teraz zagłuszy ładnie. Taki wynalazek fajny. Dobrze, o czym ja mówiłam? Yy, można wypożyczyć sobie łódkę, już to jedno miejsce minęliśmy. Yy, albo właśnie takie ala rower, rowerku kajaki. Śmiesznie to wyglądało. A droga wiedzie przy takiej skarpie. Bo my idziemy dalej, tutaj właśnie mi się już okazuje monastyr. I kolejne miejsce, gdzie można wypożyczyć łódkę. Znaczy wypożyczyć łódkę. Nie można wypożyczyć łódki. Można wybrać się na... E, tam już kajaki pływają. Można wybrać się na e, zwiedzanie po prostu, na przepływ całego tutaj jeziora. E, plus jeszcze dojeżdża się, dopływa się, nie dojeżdża, e, do jaskini. Ponieważ jest, są tutaj jaskinie. Ponieważ są jaskinie, a jedną się y, zwiedza, ponieważ tutaj jest dużo tych także, mm, jak to powiedzieć ładnie, y, rzeźb krasowych.
Jest jedna jaskinia taka.
Pierwsza decyzja padła, idziemy kawałek się przejść, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ różne opinie czytaliśmy na ten temat. E, na razie jest ok, jest taka tutaj barierka, powiedzmy, można się tutaj też trzymać z tej strony.
E, ale pamiętajcie, jakbyście chcieli tutaj się wybrać, to koniecznie obuwie sportowe. Ja już wiedziałam, nie mam sandałków. <laughs> E, I, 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 i co ja bym mogła Wam jeszcze tutaj powiedzieć? No, bardzo ładnie jest. E, gdzieś kiedyś przeczytałam, że niektórzy porównują to miejsce, w sensie tą przyrodę tutaj, trochę do tajskich klimatów. Robi się gorąco. I to nie w sensie, że jest niebezpiecznie, tylko ciepło.
Tędy nie dojdziemy na pewno, bo to jest kawałek drogi, jeśli chodzi o, o jaskinię.
Jaskinie.
Co nie zmienia faktu, że mówiłaś już, że jednak stąd nie da się zejść, ze ścieżki nie da się wejść do jaskini.
Tak. Nie mówiłam.
Ze ścieżki nie da się wejść do jaskini, tylko drogą wodną.
Tak, i to właśnie łódką, ale nie mówiłam o cenach. E, wygląda to tak, że jeżeli wypożyczamy sobie łódkę, e, to jest dwieście za osobę i to jest trzydzieści minut pływania i wtedy nie mamy, e, jaskini.
Idę jeszcze tam.
Natomiast jeżeli chcemy jeszcze zobaczyć tą właśnie wspomnianą przez nas jaskinię, e, to koszt za osobę czterysta denarów oczywiście. Czyli to wychodzi na polskie złotówki dwieście to jest jakieś czternaście z groszem, a czterysta no to dwukrotność, czyli powiedzmy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć złotych. Tak mniej więcej. Bo są jeszcze tam oczywiście te groszowe sprawy. Teraz na przykład idziemy takim laskiem. Fakt, że tutaj za chwilę jest przepaść, <laughs> więc trzeba uważać i patrzeć pod nogi, dlatego nie będę patrzeć tutaj w kamerę, tylko jednak, żebym nie zleciała, bo nie chciałabym się tam wykąpać. I jest tak, powiem Wam, rzeźko, <laughs> jak to my to mówimy, ponieważ mimo wszystko jest sporo stopni, ponieważ jak wysiadaliśmy z auta było dwadzieścia czy dwadzieścia jeden i na słoń-, słońce grzeje super. To tutaj w cieniu już jest taki chłodzik i jest rzeźko. Bardzo ładnie tutaj jest. Polecamy. Jak widzicie, już się rozebrałam, bo jest za ciepło, e, ale ja nie o tym chciałam. Schowam się, żeby nie wiało, e, ponieważ nie powiedziałam, że jest tutaj sporo oczywiście, bo, e, miejsce to jest bogate w roślinność i w ogóle w zwierzęta. I dwadzieścia procent zwierząt jest tutaj, przepraszam, dwadzieścia procent roślin to są rośliny endemiczne.
Oprócz endemicznych roślin jest tutaj także sto dziewiętnaście gatunków motyli i w sumie jak się tak przy-, przyglądałam, to naprawdę jest ich sporo, są kolorowe i są piękne, ale ciężko je złapać oczywiście, jak to motyle, więc, e, nawet ani jednego nie udało mi się, e, uchwycić. E, chyba żebym znalazła jakiś, który siedzi na jakimś drzewie albo krzaku, ale no ciężko. One przede wszystkim tak, e, latają sobie. Jednak nie chcą siadać, nie.
Hello. So you have wait little bit. You can come now.
No to zdecydowaliśmy się na łódkę, na przepłynięcie się po prostu kanionem. E, dwieście za osobę, e, więc ruszamy. I miało być, miało być luźno, jest luźno. I chciałam Wam jeszcze wspomnieć właśnie o cenach, jakie są. I jeszcze także o, e, tradycyjnych daniach. E, ponieważ o tym jeszcze nie mówiliśmy, w sumie mało pokazywaliśmy, co jedliśmy, więc, e, zapewne będą tutaj przebitki jakieś, e, bo robiłam zdjęcia, e, telefonem, e, niektórych potraw, które jedliśmy. E, I przykładowo, e, ich tutaj tradycyjną potrawą jest, mm, fasolka. I to fasolka jest w gli-, zapiekana w glinianym takim naczyniu. E, I to jest po prostu taka... Ciężko to porównać do fasolki po bretońsku naszej, bo nie ma tam mięsa. Jest to po prostu fasolka. Jest sporo tam, e, pomidorów i czasami do-, e, dorzucają jeszcze tam sos achwar. Też jest tutaj bardzo, e, znany. Ogólnie ta kuchnia ichna jest, e, ma bardzo dużo, mm, podobie-, ma bardzo duże podobieństwo do tej tureckiej, no bo tutaj Turcy bardzo długo, e, jednak byli, e, ale także do, e, greckiej czy też, e, serbskiej.
E, jeżeli chodzi o Grecję, no to na przykład można zjeść sobie musakę, ale z tego się też śmiałam, bo, e, tą musakę, którą ja jadłam, ona, e, nie wiem, czy kojarzycie, jak wygląda, jak wygląda musaka. Musaka to jest takie, powiedzmy, ala, można porównać z wyglądem do lasagne, do kawałka lasagne po prostu. E, I tutaj dostałam taką pociachaną, <laughs> pokrojoną i ona dziwnie wyglądała, to znaczy była smaczna, ale jednak ta, którą jadłam w Grecji, o wiele bardziej mi smakowała. Może tutaj akurat źle trafiliśmy, nie wiem. E, w każdym razie oni mają tutaj spory konflikt, e, z Grekami i śmiałam się właśnie, że nawet jeżeli mają musakę, to muszą troszeczkę jednak ją przeinaczyć, żeby nie by-, była, nie była taka typowo grecka. <laughs> Oprócz tego dużo dań z grilla. To jest, to jest masa po prostu, jeżeli chodzi o, o grilla, bo ma, możecie dostać, e, i wołowi-, nie wołowinę, wołowinę? Nie, wołowiny nie. E, możecie dostać z grilla cielęcinę, e, możecie jagnię jeść, zjeść sobie, oczywiście kurczaka, kurczak z rożna, e, bardzo popularne danie i bardzo tanie, e, bo Paweł jednego dnia właśnie jadł połowy, dostał połowę kurczaka w-, z frytkami i tam troszeczkę, e, kawałek pomidora i nie wiem, trzy plasterki ogórka powiedzmy.
Cielęcinę.
No i za to zapłacił, e, dwieście, za to danie było dwieście, e, denarów, czyli czternaście złotych, więc bardzo mało. Em, później co takiego jeszcze tutaj jedliśmy? E, szaszłyki, e, albo na przykład chops, czyli nie wiem, czy to kotlet, czy to stek nazwać, no ciężko, ciężko to nazwać w ogóle, e, z wieprzowiny. I takie na szaszłyki też z wieprzowiny, to akurat ja jadłam, e, bardzo podobne na przykład do suwlaków, e, z Grecji. E, I tak, jeżeli będą przebitki dań, to zapewne, e, znajdą się też ceny, mniej więcej os-, e, będą to oscylacje, e, będą to przybliżone ceny, ponieważ każdego da-, dania nie pamiętamy, ile dokładnie kosztowało, ale te, mm, najczęściej wybieraliśmy takie, które były pomiędzy dwieście a trzysta, maksymalnie trzysta pięćdziesiąt chyba. To był maks, jaki, maks maksów, jaki zapłaciliśmy za jedno danie. E, więc ceny są tutaj naprawdę w porządku. E, razem z, jeżeli chcecie wypić, e, piwo do obiadu, albo tam do kolacji, czy do, ogólnie do posiłku, no to, e, draftowe, czyli z beczki. E, tutaj jest, e, takie lokalne Szkopsko? E, nie wiem, jak się wymawia. E, na dole będzie nazwa, są dwa takie, e, najbardziej znane lokalne, w sumie trzy. E, I za sto dwadzieścia denarów można, e, kupić półlitrowe, ten du-, duży kufel piwa. Czyli ile to wychodzi? siedem, siedem, osiem, z osiem złotych, osiem z kawałkiem.
E, później możecie jeszcze sobie kupić, e, także kieliszek wina. E, kieliszek wina najczęściej za sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, tak. To są takie widełki. E, I chyba to by było na tyle. E, za posiłki najczęściej płacimy między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt złotych. To, tak, to takie widełki. Raz tylko się udało zjeść za czterysta. I wtedy chyba właśnie był te, ta połowa kurczaka i, i tyle. I jeszcze ja miałam wtedy fasolkę, pitę. No i to był chyba najtańszy obiad, jaki tutaj zjedliśmy. Ale ogólnie jesteśmy bardzo za-, zadowoleni, zadowoleni. Ceny są, e, bardzo, bardzo dobre. A, jeszcze wiem, czego nie powiedziałam. E, o szkopskiej sałatce. E, jest taka szko-, szkopska sałatka ichna. E, i z czego ona się składa? E, ogórki, pomidory, cebula i posypane jest, e, białym ichnym serem. I to jest szkopska, e, sałatka. I najczęściej, e, za nią trzeba zapłacić od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu denarów. E, I możecie oczywiście sobie zjeść, e, także sałatkę grecką, no bo jakże inaczej. E, tylko że ona to nie jest prawdziwa grecka. E, to już Wam od razu powiem. E, nie ma tam oliwek. E, I chyba jeszcze tam była sałata, z tego co pamiętam. Trochę sałaty było. E, nie było papryki, więc taka podróba lekka. I jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałam co do jedzenia oczywiście, bo jak Turcja, to z czym się kojarzy? Z czym?
Z kawą. <laughs>
Do jedzenia. Kawa do jedzenia jest, proszę Państwa, od dzisiaj. Z kebabem. Z kebabem.
Ale nie jedliśmy kebaba.
Kebaba nie jedliśmy jeszcze tutaj, oczywiście. Y, to znaczy, czekaj, w Ochrydzie, w Ochrydzie jedliśmy.
Jedliśmy kebaba, ale w wykonaniu macedońskim. I to tak wcale nie wygląda jak prawdziwy kebab.
Tak. E, bo to już o tym wspominałam w którymś odcinku wcześniejszym, nie pamiętam, w którym to było, chyba z Czarnogóry, że oni tutaj mają kawałki kebaba. I te kawałki kebaba to oznacza, że macie takie mielone mięso. Takie, takie pis, takie kawałeczki mielonego mięsa. I to jest też tradycyjne tutaj danie e, i jest tego pełno na pęczki. E, I jeszcze coś, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jadłam za to kebaba z, jako danie, bo też są jako dania i to jest po prostu pocięte mięso, ja akurat miałam z kurczaka i tyle. Więc w sumie to wygląda, to w sumie wyglądało mi bardziej na zgrillowaną pierś z kurczaka, po prostu pokrojoną.
Uwaga, bo samochód.
No ale nazwa, nazwa to był e, danie, porcja, kebab. O, tak, tak to się mniej więcej nazywało. Dobrze, to teraz możemy już zakończyć ten odcinek.
Całą wycieczkę po kanionie.
Tak, e, i nie...
Krótki to krótki.
Ale bardzo nam się podobało, polecamy tutaj się wybrać. E, I nie wiem, czy widzicie, ale tutaj już zaczynają być jakieś stragany, małe kramarze, jak to Paweł mówi. Można, można kupić sobie magnesy, jakieś magnesy, pamiątki ogólnie.
Policja. Znaczy no po drodze w ogóle można stoiska z jedzeniem, jakąś kukurydzę kupić, jakieś przekąski, jakieś owoce typu i jarzyny.
Tak, e, widzę maliny, śliwki. Tak. I bardzo też e, często można spotkać tutaj grillowaną kukurydzę.
Tak.
To też jest bardzo tutaj popularne. E, ale także w Albanii to było popularne. No dobrze.
A póki co żegnamy się i kolejny odcinek będzie z miasta tysiąca pomników,
Tak. Tak. I bardzo będzie on e, historyczny.
czyli Skopje.
Si. Więc zapraszamy już na kolejny odcinek, a tymczasem się żegnamy. Buziaki dla Was.
Trzymajcie się, hej!
Pa!